Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś zapraszam Państwa do Kłobucka, do krainy muzyki. Nie, może nie tylko reggae, ale ska, rock, Cała Góra Barwinków. Z liderem rozmawialiśmy, a teraz porozmawiamy z bębniarzem. Muszę Państwu powiedzieć, że w zespole jest dość dużo muzyków, ale póki co udało mi się <laughs> namówić tylko dwóch. Reszta się pochowała po dziurach. Nie chce wystąpić. Kuba Syguda, dobrze?
Kuba Syguda.
Kuba Syguda powiedział, że jest bardzo dobrym rozmówcą, uwielbia udzielać wywiadów i <laughs>
Dzięki.
dlatego bardzo się cieszę na tę rozmowę. Zanim oczywiście pogadamy sobie o bębnach, o muzyce i o tym, jak się to wszystko zaczęło, no to muszą być te pytania, które w tym cyklu zawsze padają. Częstochowianin?
Nie Częstochowianin, Kłobuczanin, Kłobuczanin.
Nie. Kłobuczanin. Chyba Kłobuczanin, tak myślałem.
Dobra. <laughs> Kłobuczanin.
Kłobuczanin. Mhm. Mnie zawsze interesuje dziadek, pradziadek. Co robili, z czego mieli chleb? Wiesz coś?
Nie mam, tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia.
Nie masz?
To babcia pracowała w mięsnym, dziadek siedział w więzieniu.
O, to poważnie?
No, za niewinność oczywiście.
No to wiadomo.
Nie, no nie pamiętam, za co tam było to w zaszłości.
Mhm.
Tak naprawdę za bardzo babci ani dziadka też nie znałem.
Aha.
No to dzieciństwo takie krótkie było z dziadkami, z babciami i tyle.
Aha.
No, żyję teraźniejszością tak naprawdę.
Rozumiem, rozumiem, <laughs> rozumiem. No, bo już o pradziadkach to w ogóle nie pytam, bo to w ogóle nie.
Nie, nie. No bo tak naprawdę nie znam.
Nie wiesz.
Nawet nie wgłębiałem się nigdy w ten temat.
Aha.
Pradziadek, babcia.
Mhm. Rozumiem.
Jestem osobą, która no, jakieś tam korzenie pewnie ma swoje, ale nie zgłębiam tematu.
Nie zgłębiasz.
Żyję do przodu, nie do tyłu.
Okej, dobra.
<laughs>
Perkusja. To przypadek, że ta perkusja?
Totalny przypadek.
Czy totalny, nie?
Totalny przypadek. Z tym się wiąże taka dosyć ciekawa historia, bo ja byłem tak naprawdę gitarzystą.
No.
Znaczy, myślałem, że jestem gitarzystą.
Mhm.
Jeżeli mamy czas, to chwilę o tym powiem, bo pewnie zapytasz mnie o kolejnego rozmówcę, to wyprzedzając swoje pytanie, to ci za chwilę jego nazwisko powiem, bo to jest tak naprawdę człowiek, któremu chyba wszystko zawdzięczam.
Ależ proszę. Mhm.
Kiedyś w Kanciapie graliśmy metal, punk, nie wiem, co to nawet było, no to wiesz, no to bardzo dawno temu.
Mhm.
No i w pewnym momencie przyszedł jakiś chłop wielki z brodą i wskazał na mnie: przychodzisz na próbę grać w czwartek. No to zabrałem tą swoją gitarę taką trójkątną, zaszedłem do Domu Kultury do Kłobucka.
No, no.
No i gość mówi: Nie będziemy tutaj przeklinać. Po co ci ta strzałka, nazywając tą gitarę? Ja mówię, na próbę przyszedłem, bo chciał pan, żebym przyszedł.
Mhm.
No się okazuje, że nie na gitarę, tylko na perkusję, bo ktoś kiedyś widział, że ja gram, ale ja tylko siedziałem z bębnami i to tak poszło, że dobra, będziesz grał. No niestety okazało się to klęską totalną.
Mhm.
Dostałem informację, że sorry, ale z ciebie to bębniarza nigdy nie będzie. No i to mnie zabolało. No i po miesiącu zagraliśmy pierwszy koncert z nimi.
I to cię... Aha. A widzisz.
<laughs> No nie no, powiem ci, że tak, no właśnie, jestem ambitnym człowiekiem, jeżeli mi ktoś powie, nie potrafisz czegoś, nie umiesz, no to nie, no to nie może być tak, no to no dlatego się zawziąłem, no i jestem tu, gdzie jestem.
Ale co, nadepnął ci na odcisk? Aha. No to ja wiesz. Aha.
A poza tym, nie obrażając bębniarzy, no to jest instrument dla nie muzyków, no, bo to jest prosty instrument.
Znaczy no proste, ale tą koordynację i to poczucie rytmu.
A tam koordynację tam się nauczysz, no.
Tak? Nauczysz się?
<laughs> Nie no.
Znaczy no ja wiem, że się nauczysz. Ja rozmawiałem z kilkoma bębniarzami, łącznie z Robertem Mikołajczykiem, który jest instruktorem perkusji, uczy, wiesz, ludzi tam w tej szkole częstochowskiej Yamaha i on mówi, że jednym osobom przychodzi to dużo szybciej, innym wolniej, ale że jest to wszystko do wyuczenia i jest to wszystko gdzieś tam do złapania.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Ale to jest tak, że no bo też Kuba mówił, że 96 rok to jest początek Barwinków i ty jesteś od 96, czy dotarłeś później?
Nie, wiesz co, ja dołączyłem do nich w 2009, 8, 10 roku, późno.
O, to późno. Późno.
No, trochę się tak zapierałem, bo szwagier Artur, który też nie chciał tutaj przyjść, chyba nie chciał, no nie wiem, czy przyjdzie, może przyjdzie, nie?
Mhm. No. Ale no też muzyk?
<laughs> Też muzyk z nami gra. I on tak mnie namawiał, no graj, no graj, no graj.
No, no, no.
Mnie przerażało tak naprawdę ilość koncertów, które Barwinki grają, bo to było mnóstwo.
No. Bo było dużo.
No to było tak, że wiesz, no jak człowiek pracuje i jest związany z zespołami, które tam grają, nie wiem, raz na miesiąc, no to zagranie koncertu powiedzmy 3 razy w miesiącu to już jest zwyczaj.
Mhm.
No jak oni grali 3 w tygodniu, 4 w tygodniu, to dla mnie to było zabójstwo.
Mhm.
Więc wzbraniałem się jak mogłem, a poza tym to był poprzedni perkusista, tak zwany Melon, Marek Grzybowski, no też głupio tak wysiedlić kogoś, no nie?
No tak, że wchodzisz.
No,
Ale to co, on nie mógł, to nieważne.
nieważne.
Nieważne. <laughs> No oczywiście, że nieważne. Dobra, Kuba, na co dzień czym się zajmujesz? Co robisz? No bo wiadomo, że ta muzyka raz jest, raz jej nie ma, natomiast co miesiąc rachunki spływają.
No dokładnie. Tak, no zajmuję się na co dzień produkcją, projektowaniem mebli. I to jest tak naprawdę no, chleb poprzedni.
Ale mam na myśli tu, że nie wiem, ktoś przychodzi i mówi: Kubuś, zrób mi kuchnię, a ty mu rysujesz, że tu mu zrobisz półeczkę, a tu szufladeczkę i to robisz?
Dokładnie, na tym to polega.
Aha.
Ogólnie wizję całych mieszkań, kuchni, mebli i tym podobnych.
O, super.
No, tak trochę dużo artysty.
Ale to jest tak, no to fajnie, no bo to jest gdzieś tam, załóżmy w jakimś programie komputerowym robisz, ale później to realizujesz?
Dokładnie, dokładnie. Tak, tak. No, nie, znaczy no musimy tak naprawdę w momencie, kiedy klient przychodzi, ma jakieś tam mieszkanie swoje, robimy mu wizję, więc automatycznie robimy mu też meble pod to, co się narysuje, także
Zdarza ci się, że... No. Mhm. Aha. No to masz co robić.
mam co robić. Wolałbym grać.
No, <laughs> no wiadomo. Wiadomo. Dobrze. O jedzeniu będzie, czyli jest kolacja, nie wiem, piękna blondynka zaprasza cię na kolację i podaje ci 1,75 m.
Ile ma wzrostu? No to spoko, no. A na imię jak miała?
No po co wiesz, a nie wiem, no <laughs> na przykład Ilona albo Teresa.
Teresa. O, nie.
Ale no dobra, no nieważne.
No dobra, no. Ale czekaj, gdzie mnie zaprasza? Do restauracji?
No do siebie, do domu.
O jest.
I przygotowuje kolację. Co powinna ci ugotować, żeby cię tak ująć?
Barszcz czerwony z ziemniakami. <laughs>
<laughs> Tak?
No, uwielbiam. Moja ulubiona zupa.
Barszcz czerwony.
I tak naprawdę nie musi być drugiego dania.
Dużo ziemniaków.
Nie musi być bigosu.
<laughs> No.
Ma być barszcz czerwony. Dużo barszczu.
<laughs> Ale z majerankiem lubisz, czy bez?
Wiesz co, wolę barszcz czerwony zabielany.
Zabielany.
Te ziemniaki takie, wiesz, ubite.
No.
Tak mocno, z wyspą, <laughs> po prostu coś pięknego.
Z wyspą. No to w talerzu. Super.
<laughs>
Trzech muzyków, trzy płyty albo trzech wykonawców, takich dla ciebie na top najważniejszych, to będzie kto?
Wiesz co, tak naprawdę ciężko stwierdzić, bo mój umysł jest tak skonstruowany, że lubię tak naprawdę każdy gatunek muzyki.
No. Mhm.
Uwielbiam grać wszystko, co się rusza, co przytupuje.
Mhm.
Bardziej jestem muzykiem żywiołowym. Lubię też, powiedzmy, takie łagodniejsze klimaty, ale muzykiem, który wywarł chyba na mnie największe spustoszenie w mózgu, to był Chick Corea nieżyjący.
No, no. Niedawno.
Przez niego poznałem też Dave'a Weckla, też perkusistę.
Mhm.
Dziwny, bo to jest tak naprawdę perkusista dla perkusistów, bo normalnie chyba słuchać go się nie da, bo tam nie ma podziałów takich rytmicznych 4/4, żeby zatańczyć.
Tak.
I tak naprawdę to jest takich dwóch, no jest jeszcze basista polski, Wojciech Pilichowski. Tak naprawdę to jest mój drugi instrument, który uwielbiam.
Aha, no. Myślałem, że Krzysztof Ścierański.
Krzysztof Ścierański też, ale jeżeli już tak podróżujemy po tej polskiej muzyce, to płytą, która na mnie wywarła wrażenie, której się trzymałem od dzieciństwa, to było takie lepianka trzech muzyków.
No, no.
Marek Raduli, Wojciech Pilichowski i Zbyszek Lewandowski. Oni stworzyli takie trio fajne, się nazywało Tree Generation Trio bodajże.
Tak. Mhm. Mhm.
No mieliłem tą płytę cały czas. No i Red Hot Chili Peppers z zagranicznych.
No tak.
I tak naprawdę to tyle.
Ja ostatnio wyczytałem, nie wiem ile jest w tym prawdy, że Janek Borysewicz się przyznał, że miał propozycję grać na gitarze w Red Hotach, bo oni, jak on tam był kiedyś w Stanach, szukali sidemana takiego na zastępstwo.
No.
No i wysłał kasetę wtedy czy coś, no i zaprosili go, ale on nie podjął tematu, bo stwierdził, że no, woli mieć swój zespół i dowodzić swoją grupą, niż być tam kimś na zastępstwo.
No tak, no.
No ale taka, wiesz, no ale to już plotka. Powiedz mi, te Barwinki to jest jedyny zespół, z którymi grasz, czy jeszcze coś innego?
Tak, dokładnie. Jeszcze, powiedz, za czasów, powiedzmy, zanim zacząłem grać z Barwinkami, no mieliłem kilka zespołów i tak naprawdę w różnych konfiguracjach, w tym samym czasie, w innym czasie, a w tym momencie, no niestety z racji czasu, no, koncentrujemy się tylko na jednym.
No. Mhm. Mhm.
W muzyce lepiej tak naprawdę nie łapać siedem srok za ogon.
Tak, no skupić się.
Srok, sruk?
Srok. Dobrze, 7.
A sruk też ładnie brzmi.
A srok też. <laughs> Ale poprawnie jest srok. Kogo czego, komu czemu, z kim, z czym, ze srokami.
Tak jest.
Dobrze. No nie wiem, no. Atmosfera jest bardzo fajna. Pytań miałbym jeszcze dużo, natomiast no ja bym chciał o komercję w sztuce zapytać.
No zapytaj, no chociaż trzy jakieś.
Jak ty to odbierasz? To, że po prostu często, gęsto zdarza się tak, że muzycy robią coś pod publikę, a nie dla siebie, nie? No bo chodzi o to, że jak cię nie kupią, jak się nie sprzedasz, to nie jeździsz, jak nie jeździsz, to nie grasz.
Mhm. No nie, no dokładnie.
No, jak w ogóle ty postrzegasz sprawę komercji w sztuce? Ja nie mówię, absolutnie nie chcę wchodzić w disco polo i te rzeczy, tylko to dwa różne światy.
Mhm. No to są dwa różne klimaty. Dokładnie.
Ale jak ty postrzegasz komercję w sztuce?
Wiesz co, ciężko stwierdzić, bo tak naprawdę to jest tak, że jedno bez drugiego nie żyje.
No właśnie.
No bo w momencie, kiedy, nie wiem, chciałbyś się utrzymać tylko i wyłącznie z muzyki klasycznej, musiałbyś być totalnym, wybitnym wirtuozem, żeby przychodzili na ciebie, powiedzmy, ludzie posłuchać.
Tak.
A z drugiej strony, no, jeżeli jesteś zespołem niszowym, to musisz robić coś takiego, żeby to faktycznie sprzedać, żeby, nie wiem, tak jak na przykład my gramy, jest to muzyka tak naprawdę pod nóżkę.
Mhm.
Gdybyśmy grali metal, pewnie nie gralibyśmy tylu dni miast, tylu koncertów, także no to się wszystko wiąże z tym.
Koncertu, tak. Tak.
No, ja stwierdzam, że tak, jesteśmy zespołem komercyjnym, tak, lubię komercję, tak, z tego są pieniądze, tak, dużo koncertów gramy, także, znaczy graliśmy, no przepraszam, no.
Mhm. Tak.
Ale nie, no powiem Ci szczerze, że nie ma co płakać, bo jak na zespół z tak małego miasteczka, Jak ja zaczynałem z Barwnikami grać, to myśmy grali praktycznie tydzień w tydzień od czwartku do niedzieli.
W okres pandemii.
Dla mnie to był totalny cios, no bo człowiek, który pracuje, który wychowywał się na zespołach częstochowskich, kłobuckich, gdzie graliśmy raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu koncert, a tu nagle dostajesz strzał i musisz jeździć.
Mhm. Tak. Mhm. No, no. Tak.
Małe dziecko w domu, żona, która robi taką wielką...
Serce.
Tak, serce, <laughs> bo mnie znowu nie ma, praca, no to jest to, no.
<laughs> Aha. To są rzeczy do przeskoczenia.
No a druga kwestia, właśnie kwestia pracy samej. Ja odkąd z Barwnikami gram, musiałem przejść na swoje, żeby nie prosić, szefie, piątek potrzebuję wolne.
No. Tak.
Szefie, w poniedziałek mnie nie będzie, bo wracam w niedzielę z koncertu.
Tak.
Także no to jest to, że...
To są tak, no jest coś za coś, nie? No ale z drugiej strony większe, może trochę większy stres, ale też i wolność, nie?
Nie, no dokładnie, no. To jest tak, że faktycznie, no jest sytuacja, mogę nadrobić parę godzin siedząc w nocy w pracy <laughs> i tyle, no.
Że, tak. No, tak. Dobra, kogo byś mi polecił do rozmowy?
Ryszarda Kaziaka.
Ryszard Kaziak. Kto to jest?
Znasz?
No nie znam, no właśnie, bardzo się cieszę.
To jest guru kłobuckiego bluesa.
Ryszard Kaziak.
Ryszard Kaziak, organizator reggae, nie reggae, jakie reggae nad Okszą?
Mhm.
Blues nad Okszą, <laughs> blues nad Okszą.
Lux no tak show, no, no.
Nie no, powiem Ci szczerze, że tak naprawdę on mnie wciągnął w tą muzykę.
Mhm.
Dzięki niemu zawdzięczam tak naprawdę to wszystko.
No to panie Ryszardzie, dziękujemy i myślisz, że się zgodzi się porozmawiać?
Rysiek, strzeż się. Na pewno się zgodzi.
Dobrze.
To jest bestia medialna.
Aha. Czego życzyć na koniec tobie?
Nie wiem, no zdrowia chyba tylko. Wszystko inne jest.
No, może trochę koncertów, chociaż jeden na miesiąc.
No, gramy online.
<laughs> Dwa. <laughs> Dobrze.
<laughs> Nie no, ci powiem Ci szczerze, że koncerty jak koncerty, bo koncerty dają dużo, tak naprawdę przez koncerty zespół nie umiera, ale ogólnie jesteśmy zespołem, który jest przyjaciółmi.
No.
Jesteśmy sobie przyjaciółmi, więc tak naprawdę to jest paczka, która się trzyma od lat, tak naprawdę cały czas w tej samej konfiguracji i tutaj nie ma za bardzo roszad.
No wiadomo, no jak to jest tyle lat. Konfiguracje.
Chyba się dotarliśmy, chyba już wiemy, jak na kogo powiedzmy można liczyć, z kim co można zrobić, jak ile alkoholu można wypić, czy herbaty i tym podobne.
Mhm. Tak, no tak.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa perkusista zespołu Cała Góra Barwinków, Kuba Syguda. I tu nie pomyliłem się z nazwiskiem.
A pomyliłeś się w Kaczmarku?
No, dwa razy, ale mi wybaczą. <laughs> No i co, no, zdrowia życzę i żeby się wiodło jak najlepiej.
Ja dziękuję, ale to w takim razie czekaj chwilę.
No.
No powiedz coś o sobie, bo ty pytasz wszystkich, Częstochowianin?
Częstochowianin. <laughs>
Co na co dzień robisz?
Pracuję w Miejskim Domu Kultury. Wywiad ze mną będzie kiedyś.
<laughs> Dziękujemy.
Pozdrawiamy Państwa bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy.
Pa, pa.